Siemano, siemano, pokażę wam dzisiaj łatwą bazę do zrobienia na Base Builder. O, źle to robię. Tak będzie łatwiej.
2,
Będą nam potrzebne oczywiście bindy, tak żebyśmy nie mogli się ruszyć tutaj. No nie możemy się ruszyć, wykrzyknik R szybko. I teraz rurę dopasujemy. Tak na przykład będziemy tak wchodzić. Nie chce nas spuścić. To troszkę wyżej. O, a nie, tutaj też można, to źle, źle. Nie można. Wrzuci nas rura. No nie wiem, co się dzieje. O, wpycha, wpycha. Nie no, jest git. I robimy sobie tutaj pikselka.
1 minute remaining.
I oni do nas nie wbiją, bo to jest ciężka baza do przejścia. Bo będą się patrzeć do góry i tylko headshoty będziemy nim strzelać. I pikselek. To jeszcze jak wam będzie się nudzić, to można coś takiego dobudować, żeby zombie wam nie uciekło. No na szybko, coś takiego, żeby było widać. No i tędy wam nie skrócą. Jak tutaj wejdą, to nie wyjdą, bo tam to będzie blokowało.
30 seconds remaining.
Bo tylko się da dzięki tej rurze wejść tam. O, jesteśmy. I jak tutaj mnie tak wyrzuciło, to tutaj już nie wejdę. Nic nie mogę zrobić. Musimy przejść tego piksela. To jest bardzo łatwe.
10 seconds remaining.
Pokażę wam jeszcze drugą opcję, troszkę trudniejszą,
5, 4, 3, 2, 1.
ale z minusem tutaj.
The preparation phase has begun.
Bo tak to nie można tutaj przesadzać za bardzo. Akurat teraz jak nagrywam nie ma zombie. Niestety. No nie ma osób. Bo w tych godzinach nikt nie gra.
30 seconds remaining.
No ale pokażę wam. Że spróbuję nagrać drugą część tego, no tej kampy. Trudniejszą. Z mrygawą na dole. I tak samo to będzie działało, tylko bez tej rury.
10 seconds remaining.
No jesteśmy i oni nam nic nie zrobią.
5, 4, 3, 2, 1.
Tutaj nie przejdą, bo piksel blokuje. Tutaj jak nie dostaną, a jak stąd będą chcieli skrócić, o to mogą, nie wejdą.
Pick up your weapons and fight!
Czyli kampa udana. No to zostawcie suba, lajka i siema.